Cześć kochani. Jeszcze nie tak dawno byłam w miejscu, które trudno opisać tak naprawdę jednym słowem. Na zewnątrz wszystko wyglądało ok, bo pracowałam, funkcjonowałam, robiłam co trzeba, ale w środku czułam się pusta. Zgubiłam kontakt ze sobą, z moją pasją, z radością. Było we mnie naprawdę bardzo dużo chaosu, niepewności, poczucia, że gdzieś po drodze zgubiłam to, co naprawdę jest ważne. I mimo że miałam w sobie potencjał i intuicję, że mogę więcej, to tak naprawdę nie wiedziałam, jak po to sięgnąć. I pewnego razu, pewnego wieczoru, gdy siedziałam na balkonie, przeczytałam pewien cytat. Szaleństwem jest robić w kółko te same rzeczy i oczekiwać innych rezultatów. I to zdanie <laughs> niesamowicie mnie poruszyło. Zrozumiałam, że czekanie, aż życie samo się poukłada, nie zadziała. Że tak naprawdę jeśli ja nie wybiorę sobie, nie wybiorę samej siebie, nikt inny tego za mnie nie zrobi. I właśnie wtedy, gdy pojawiła się moja gotowość, pojawiła się Akademia. Pojawiła się Sylwia, Bob i coś we mnie powiedziało, to jest to, to jest przestrzeń, w której naprawdę, naprawdę się odrodzisz. I mimo lęku, mimo miliona ale, <laughs> zrobiłam krok, wybrałam siebie po raz pierwszy tak naprawdę. I dzisiaj z perspektywy tej drogi mogę powiedzieć jedno, że to była naprawdę najlepsza decyzja w całym moim życiu. Odzyskałam siebie, mam jasność, kim jestem i dokąd idę, jaka jest moja prawda. Czuję się wewnętrznie silna, spokojna, zintegrowana. Mam narzędzia, dzięki którym buduję swoje życie z miejsca mocy, a nie z miejsca braku. Prowadzę swój program transformacyjny, wspieram innych i widzę, że moje życie naprawdę ma głęboki sens. Mam poczucie, że jestem w zgodzie z własną misją, a nie tylko, że robię coś, bo, bo wypada. I to nie jest tylko zmiana zawodowa, to zmiana duchowa, emocjonalna, wewnętrzna, na pewno na trzech, trzech płaszczyznach. To takie moje przebudzenie. A praca z Sylwią, Tomem, całym ich cudownym zespołem aniołów i tak naprawdę w końcu z samym Bobem poprzez jego proces Thinking into Results, to naprawdę nie jest zwykły mentoring, to nie jest zwykły coaching. To jak wejście w przestrzeń, gdzie jesteś widziana naprawdę, bez ocen, bez masek, ale też bez litości <laughs> wobec starych wymówek. To miejsce, gdzie spotykasz prawdę, swoją prawdę i uczysz się żyć z tej prawdy.
Sylwia ma naprawdę niesamowity dar prowadzenia z czułością i stanowczością jednocześnie i to naprawdę zmienia wszystko. A, a o, cała Akademia, tak jak wspomniałam, to nie jest tylko proces, to jest społeczność, wsparcie, lustra, transformacje. To niesamowita energia, która cię podnosi nawet, gdy masz momenty zwątpienia. Największą wartością było to, że nie tylko zrozumiałam, kim jestem, ale zaczęłam tym żyć. Zaczęłam stawać się tą osobą w codzienności, w działaniu, w odwadze, w miłości do siebie, do drugiego człowieka. Mm, więc jeśli jesteś tutaj, słuchasz tego nagrania, to na pewno nie bez przyczyny. Jeśli się wahasz, ale czujesz, że coś w tobie mówi, to dla mnie, a z drugiej strony logika, głowa podpowiada, to nie czas, to powiem ci coś z serca, nie będzie lepszego <laughs> momentu, bo transformacja nie potrzebuje idealnych warunków, potrzebuje decyzji, twojej decyzji, by wybrać siebie. Po prostu. Nie musisz być gotowa, nie musisz mieć wszystkiego poukładanego. Wystarczy, że jesteś taka, jaka jesteś dziś, bo właśnie z tego miejsca zaczyna się prawdziwa zmiana. Dla mnie Akademia była bramą do życia, które zawsze było we mnie, tylko schowane, bo zawsze było. Jeśli czujesz, że to może być też Twoja droga, zrób ten krok. Nie po to, żeby być lepszą, ale po to, żeby w końcu być, być po prostu sobą. Z całego serca trzymam za Ciebie kciuki i wierzę, że jeśli serce Cię woła, to już jesteś na właściwej ścieżce.